Witam serdecznie Państwa, wszystkie media tak licznie przybyły na naszą konferencję prasową. Konferencja prasowa Prawa i Sprawiedliwości dzisiaj, czyli moja i też mieszkańców Koszalina ekipy, czyli grupy ludzi, która brała aktywnie udział przy zbieraniu podpisów podczas protestu o likwidacji przychodni rehabilitacyjnej. Ta konferencja poświęcona jest, właściwie jest odpowiedzią na zarzuty, jakie wystosowali wobec mnie, a także państwa radnych i tej całej rzeszy mieszkańców, czyli ponad 3000 osób, zarzuty mówiące, że myśmy wszyscy wyimaginowali sobie problem, że problemu nie było likwidacji przychodni, problem był tylko w pieniądzach. Oczywiście jest to nieprawdą i w tej chwili chciałabym pokrótce omówić, jak to wszystko wyglądało. Szanowni Państwo, radni Platformy Obywatelskiej w osobie pani Grygorcewicz i pana Reinholza najprawdopodobniej obudzili się po 4 latach z wielkiego, głębokiego snu i dotarła do ich norki informacja, że zbliżają się wybory. W związku z tym znaleźli sobie odpowiedni sposób i zaczęli się uaktywniać, nie znając problemu, nie mając informacji merytorycznej i obrzucają inwektywami na prawo i lewo. Mamy tutaj prezentację, w której pani radna Grygorcewicz mówi, że myśmy sobie wyimaginowali problem przychodni, ponieważ takiego problemu nie było, a ja sobie tutaj jakiś sukces ogłosiłam. Proszę następne. Oczywiście tak nie jest, jak mówi radna Platformy Obywatelskiej. I chciałabym powiedzieć jedną rzecz, że zamiast spać na sesjach, pani radna słuchałaby uważnie tego, co mówił pan dyrektor na sesji 29 maja o przychodni rehabilitacyjnej. Gdyby czytała gazety, gdyby choć trochę zainteresowała się problemem, to wiedziałaby, że likwidacja przychodni rehabilitacyjnej jest faktem. A to, że jest faktem, to zaraz w kolejnym punkcie Państwu powiem. Pieniądze, o których pani radna mówi, że tylko była mowa o pieniądzach, czy problem był tylko pieniędzy, pieniądze to rzecz wtórna. One były konsekwencją blokady likwidacji przychodni.
Pan radny Reinholz mówi, że nie nadaje się na prezydenta, ponieważ oczerniam, okłamuję. Powiem szczerze, że nawet szkoda się odnosić do tych słów, które wypowiedział radny, ponieważ osoba, która niewiele robi na sesji, przez 4 lata kadencji potrafiła tylko spłodzić, że tak powiem kolokwialnie, 21 interpelacji i jedyne jego wystąpienia, jakie są, to są wystąpienia, chociaż też jest ich bardzo mało, dotyczą tylko i wyłącznie kwestii politycznych, a nie merytorycznych. Również on, ani radna Grygorcewicz nie zabrali głosu w punkcie, kiedy mowa była o przychodni rehabilitacyjnej, kiedy wyraźnie była mowa o jej likwidacji. Żadnego z nich to nie zainteresowało, mimo że radna Grygorcewicz, szanowni państwo, jest przewodniczącą Komisji Spraw Społecznych i Rodziny i w jej zakresie również jest służba zdrowia. Pani radna nie zabrała w ogóle głosu. Mamy kolejny cytat, który mówi wyraźnie o tym, że jest likwidacja i jest dzisiaj problem z tą przychodnią. To jest cytat pana dyrektora szpitala Kondaszewskiego, który mówi wyraźnie, że nie ma zgody funduszu na funkcjonowanie tej przychodni w budynku przy Monte Cassino i on wcale nie ma zamiaru tutaj nic wielkiego robić. I ponadto on wyraźnie mówi, po rozmowie z prezydentem, to są cytaty z wypowiedzi wzięte ze strony internetowej bezpośredniej relacji z sesji. Pan Kondaszewski mówi wyraźnie, po rozmowie z prezydentem stwierdziłem, że będziemy szukać innego miejsca. Czyli co to znaczy? Nie ma przychodni i zgody jego na tę przychodnię nie będzie. Na koniec, szanowni państwo, jest cytat pana Janusza, który mówi o tym, właściwie o cyklu wydarzeń, co się wydarzyło, zanim mieszkańcy przyszli do mnie. W tym kalendarium działań macie Państwo szczegółowo wypisane wszystkie zdarzenia, jakie miały po drodze, zanim doprowadziliśmy do protestu, który odbył się 10 czerwca. Pan Janusz mówi wyraźnie tutaj, że nikt nas nie wsparł oprócz pani Ani. Otóż, szanowni państwo, To się nigdzie nie pojawiło w mediach, ta informacja, ale odbyło się to w ten sposób, że mieszkańcy ci byli u radnych SLD, którzy niekoniecznie zainteresowali się problemem, byli w Lepszym Koszalinie, który stwierdził, że służba zdrowia ich nie interesuje i są za prywatyzacją służby zdrowia, byli u przewodniczącego struktur Platformy Obywatelskiej Tomasza Sobieraja, który stwierdził tak: jeżeli Kondaszewski postanowił zlikwidować przychodnie, to oni już nic nie zrobią i nie będą, bo to jest sprawa nie do załatwienia. Szanowni Państwo, to oznacza, że taki fakt miał miejsce. To są fakty. Zanim ci Państwo do mnie trafili, to trafili jeszcze do Was, do mediów, do Głosu Koszalińskiego, który w dzień dnia 27 maja napisał pierwszą informację w gazecie o likwidacji przychodni. Czy media również kłamią? Czy media również problem sobie wyimaginowały? Ano nie, proszę Państwa. Ja bym chciała Państwu teraz przedstawić, no czy się nie zgubiłam, dokumenty. Dużo tego mam. Dokumenty, czyli to, co było po kolei, to, co się działo po kolei. Otóż, żeby udowodnić radnym Platformy Obywatelskiej, że nie mają zielonego pojęcia, co się wokół nich dzieje i występują przed kamerami i opluwają nas wszystkich, przedstawię Państwu dokument i on jest najważniejszy z tego wszystkiego. To jest dokument, na którym właściwie powinnam w tej chwili już zakończyć konferencję prasową, bo dokument jest skierowany do Zarządu Dróg Miejskich od dyrektora szpitala z rozwiązaniem umowy na wynajem pomieszczeń przychodni rehabilitacyjnej przy Alei Monte Cassino. Kolejnym dokumentem jest też tego samego dnia wysłanym, jest podziękowanie ZBM-owi za wieloletnią współpracę. To są dokumenty dwa najważniejsze, które świadczą o tym, że ani telewizja, jak to mawiano w PRL-u, ani Mętlewicz, ani mieszkańcy Koszalina nie kłamią, jeżeli chodzi o przychodnię rehabilitacyjną. Likwidacja miała miejsce i była przewidziana, tylko siła mieszkańców i głos mediów, czyli wasze wsparcie, doprowadził do tego, że przestraszono się i zablokowano tę inicjatywę. Ja bym chciała powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, ponieważ tu w tym kalendarium Macie Państwo też informacje o całym działaniu moim między innymi, jak to wszystko wyglądało, bo do momentu protestu skupiliśmy się na tym, żeby pozbierać jak najwięcej podpisów, ale później po proteście uruchomiłam wszystkie możliwe instytucje, łącznie albo głównie z radnymi Sejmiku Wojewódzkiego, radnymi Prawa i Sprawiedliwości. To jest panem Pawłem Muchą, który w Sejmiku jest przewodniczącym Komisji Rewizyjnej, i panem Andrzejem Suboczem, który jest przewodniczącym Komisji Zdrowia. I otóż, szanowni państwo, pan Subocz złożył interpelację, którą też macie tutaj w dokumentach. To jest interpelacja złożona do Sejmiku z prośbą o informację na temat kontraktów z NFOZ-em, ponieważ problem zaczął się, wszyscy wiemy, od NFOZ-u, że nie podpisano kontraktu z NFOZ-em. Taka interpelacja 23 czerwca została złożona przez radnego Subocza. Natomiast pan Paweł Mucha zażyczył sobie na komisji rewizyjnej w czerwcu 30 szczegółowej informacji na temat przeprowadzonej kontroli w jednostkach służby zdrowia, między innymi w szpitalu w Koszalinie. Ważne jest jeszcze to, że w lipcu odbyła się komisja rewizyjna, na której, czyli Paweł Mucha, przewodniczący tej komisji, żądał wyjaśnień od wicemarszałka resortowego do służby zdrowia, pani Anny chyba Mieczkowskiej, o ile dobrze pamiętam, żeby wyjaśniła, co się dzieje w Koszalinie z przychodnią rehabilitacyjną. Więc sami Państwo widzicie, że ciąg zdarzeń i działań, jakie zostały szeroko zakrojone, przyniosły efekt, przyniosły zamierzony skutek. O tym, że tej przychodni miało nie być, to też świadczy to, że cytaty pana Kondaszewskiego, cytaty pana prezydenta, czyli słowa pana prezydenta na sesjach, też świadczą o tym, że niekoniecznie wiedzieli, co się dzieje. I odpowiedź na petycję, którą złożyliśmy 10 czerwca, która pojawiła się 2 Lipca też jest niekonkretna. Tutaj nie ma, szanowni państwo, informacji, że pan prezydent oczywiście wyraził zgodę i jest wszystko ok i ta przychodnia będzie. Nie ma tego. Jest tylko mowa, że pan prezydent, no, jak będą pieniądze, jak będzie decyzja ze strony szpitala, że nie będzie likwidowana, to owszem, da pieniądze, ale to musi być uzgodnione. I pan prezydent też tutaj mówi, rozmawiamy, debatujemy, ustalamy. Nie ma decyzji. Tak nie będzie likwidacji, tak będziemy robić. W żadnym z pism państwo tego nie wyczytacie i nie usłyszycie. Oni mówią, zrobimy, postaramy się, sam przejąłem inicjatywę, sam czuwam nad tym. Więc mówienie, że my wszyscy, bo tak to odbieram, państwo również, wyimaginowaliśmy sobie problem, jest kłamstwem, ewidentnym kłamstwem, oszustwem i manipulacją ze strony radnych Platformy Obywatelskiej. Radna, która zrobiła tylko przez całą kadencję 14 interpelacji, czyli tylko w 14 sprawach wystąpiła do prezydenta w imieniu mieszkańców. Sami państwo wiecie, że no możemy się tylko zastanowić, czy taka radna powinna być. I na koniec chciałabym państwu, no i nie mam tego dokumentu.
Pani Aniu, bo sytuacja jakby została nakreślona, ale powiedziała Pani o działaniach Platformy Obywatelskiej, ale jak Pani myśli, dlaczego akurat teraz ten atak jest tak nasilony?
Tak.
Czy to w związku z Pani kandydaturą i te działania mają na celu zdyskredytowanie Pani jako kandydatki? Jak Pani myśli?
Tak, ewidentnie jest to, bo mnie tutaj zarzucano w tej kampanii wyborczej, że to ja uprawiam politykę. Szanowni Państwo, za mną stali ludzie. Ludzie, szary obywatel, pacjent, pracownicy przychodni rehabilitacyjnej. Za radnymi Platformy Obywatelskiej stoi Platforma Obywatelska i dyrektor Kondaszewski, który no, współpracuje ściśle, nie będę tu mówić, że jest członkiem Platformy, bo takich dokumentów nie widziałam, ale ściśle współpracuje z Platformą Obywatelską.
Czyli to już jest kampania?
Tak jest, uważam, że jest to kampania, bardzo brudna kampania i powiem jedno, mieszkańców ta konferencja prasowa radnych Platformy bardzo zbulwersowała w związku z powyższym, ponieważ nie chcieli się tu dzisiaj pokazać, nieliczni przyszli tylko, ale wystosowali taki apel czy oświadczenie. Ja pozwolę sobie krótko przeczytać. Z wielkim zdziwieniem i smutkiem obejrzeliśmy konferencję prasową radnych rządzącej w Koszalinie Platformy Obywatelskiej. Oto dwójka radnych mało aktywnych zabrała głos w dyskusji, w której nigdy wcześniej się nie wypowiadała. Skutkiem czego obrazili nie tylko nas, inicjatorów akcji w obronie przychodni, ale przede wszystkim ponad 3000 osób, mieszkańców Koszalina, którzy złożyli swój podpis pod protestem o likwidacji przychodni.
Wiele sformułowań było niegodnych funkcjonariusza publicznego, nie tylko dlatego, że obrazili sporą grupę mieszkańców, ale dlatego, że wprowadzili do obiegu publicznego kłamliwe informacje mające na celu skompromitować inicjatorów protestu. Wyrażamy głębokie ubolewanie nad faktem, że politycy rządzący miastem, zamiast rozwiązywać problemy, obrażają mieszkańców, przez których wybrani zostali do pełnienia funkcji publicznej. Takie zachowanie może tylko świadczyć o ich wysokiej arogancji wobec społeczeństwa. Mamy nadzieję, że próba wprowadzenia mieszkańców Koszalina w błąd przez radną Barbarę Grygorcewicz i Marka Reichholza nie powiedzie się, między innymi dzięki dokumentom i faktom, które opisywane były szeroko w mediach. I tu są podpisy osób, które brały udział w tym proteście.
Pani radna, jedno jeszcze pytanie. Rozmawiając z radnymi Platformy Obywatelskiej, oni mówili, że w maju na sesji prezydent już zadeklarował, że te pieniądze w kasie miejskiej będą na remont, więc oni twierdzą, że tak naprawdę ani komitet, ani te podpisy nie mają sensu, bo skoro prezydent dał pieniądze.
Prezydent nie powiedział jednoznacznie, o czym mówiłam wcześniej. On powiedział tak, że jeżeli dyrektor zgodzi się, bo on nie, to on jest gotów, to prawda, on jest gotów dać pieniądze i te pieniądze znajdzie. Natomiast problem był w dyrektorze szpitala, nie w pieniądzach, bo jak Państwo przesłuchacie sesję, to ja również o tym mówiłam, że do dyrektora szpitala zresztą, że jeżeli pan poprosi, bo pan występuje do nas co chwilę o jakieś pieniądze na coś, jeżeli pan poprosi, to nie będzie problemu, bo prezydent da, a my Rada Miejska wszyscy, czyli 25 radnych, oczywiście przegłosujemy te pieniądze, bo to służba zdrowia jest priorytetem naszego miasta. I tak mówiłam. Natomiast prezydent nie mówił nigdy, że on zahamuje likwidację. On da pieniądze, ale walka, proszę Państwa, nie toczyła się o pieniądze, bo my wiemy, że nie pieniądze miały tutaj znaczenie, tylko likwidacja przychodni. Jak Państwo dobrze przesłuchacie sesję właśnie z 29 maja, to co mówi pan dyrektor szpitala? Lobbujemy, aby pozyskać prywatnego sponsora, który wyłoży pieniądze na prywatny, na nie chciałabym tutaj skłamać dokładnie, w każdym razie chodzi o to, żeby lobbować, a on zrobi Ogólnodostępne centrum rehabilitacyjne, prywatne. I my jako radni mamy tworzyć odpowiedni, dobry klimat, żeby prywatny inwestor chciał zainwestować duże pieniądze w przychodnię rehabilitacyjną. Więc, szanowni państwo, mowa po prostu jest od początku o prywatyzacji przychodni. Tak to miało być, bo jakbyśmy prześledzili jeszcze wcześniej to, co się działo, o czym mówiłam na sesji i na te słowa bardzo zbulwersował się pan dyrektor szpitala. Kontrola z NFOZ-u, jaka miała miejsce 2 lata wstecz, wykazała i zobligowała dyrektora do tego, że ma przeprowadzić remont, bo więcej nie podpisze z nimi kontraktu. On o tym wiedział wcześniej, nie zrobił tego, a 23 maja, tak jak tam w dokumentach jest, składa wypowiedzenie. I on w tym wypowiedzeniu mówi, jeżeli się nie dogadamy między sobą, to ja składam wypowiedzenie zgodnie z umową w trybie 3-miesięcznym. Więc o czym my mówimy? Radni Platformy pojęcia nie mają o problemie, jaki zaistniał. Boją się, bo siła za nami, za mną czy za mieszkańcami jest siła, ponad 3000 osób. Wyście państwo, media, również w tym pomogli. Więc przestraszono się, ponieważ idzie kampania wyborcza, przestraszono się, że mogą stracić elektorat. A teraz pytanie jest następujące. Co by było, gdyby nie było wyborów? Co by było? Zadajmy sobie pytanie. Czy też by ugięli się? Czy też by tak lekko oddali? Nie, szanowni państwo. Przychodnia rehabilitacyjna byłaby zlikwidowana. To tyle, dziękuję.
Dziękujemy bardzo.